Składamy na ołtarzu świecę, symbol tego światła, które rozświetla człowiekowi każdą ciemność i prowadzi ku Bogu prawdziwej światłości.
I przygarnij, byśmy
Niesiemy chleb i wino, które staną się ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Jak nakazuje nasza polska tradycja, każdego roku z końcem żniw obchodzimy święto dziękczynienia za zebrane plony, zwanie, zwane popularnie dożynkami. Na tę uroczystość szykowane są piękne wieńce dożynkowe, które stanowią symbol codziennej, mozolnej pracy.
Gospodarza dom, żeby dobrze plonowało, po sto porcji stopy dał.
Wójcie drogi, wójcie, jednak przyjechałeś, cieszymy się bardzo, że gole wybrałeś. Ostatni raz, wójcie, chlebek ci niesiemy, bo za rok burmistrza sobie zaprosimy. Nasza starościna w gospodarce znosie, zanim Jarek stanie, ona po robocie, a starosta Robert obrobią hektary, szukaj se kobiety, bo będzie za stary.
Idziemy do was sercem, co nigdy nie zawodzi. Bo chłopska rzetelność, bo chłopska rzetelność, oj, z kochania się rodzi. Bo choć było ślisko, to się przywlekło, to się choć padało, choć było ślisko, to się przywlekło, to się maki i róże zbierała sobie. Piła wianki, rzucała je do parującej wody, piła wianki, rzucała je do wody. Piła wianki, rzucała je do parującej wody, piła wianki, rzucała je do wody. A gdy ona nad Wisłą te wianki biła, przyszedł do niej żołnierzyk młody. A gdy ona nad Wisłą te wianki biła, przyszedł do niej żołnierzyk młody.
Czas? Start! Ale trochę ci zbacza, sołtys. Oj, chyba widać, że ma pięćdziesiąt pięć hektarów.
To jest krzepa, to jest krzepa.
O!
Ale gdzie są te brawa, gdzie są te oklaski? O!
Idzie na rekord, idzie na rekord! Drodzy Państwo, idzie na rekord.
No, na swój sposób. Dawno się nie kulało. Idziesz, idziesz!
Brawo dla pań, zobaczcie, jak im to idzie.
No, to jest kulanie, to jest kulanie. To kobiety wam musiały pokazać, jak to się kula, no.
dwanaście osiemdziesiąt pięć. Myślę, że będzie dzisiaj owocnie.